Cześć, witam Was wszystkich w ostatecznym poradniku do najnowszej drabinki bossów trzy kropka zero. To już jest trzecia iteracja na temat tego, jak wygląda endgame'owa drabinka bossów w Diablo cztery. Pojawiła się ona w sezonie ósmym, gdzie jest głównym motywem przewodnim sezonu. Także dzisiaj po przegraniu już jakichś trzydziestu czterdziestu godzin w sezonie, plus dodatkowo sporo czasu spędziłem na serwerze testowym, pokażę Wam dokładnie, jak działa drabinka bossów. Mój ostatni film odnosił się do drabinki bossów jeden zero i bardzo dużo zmian od tego czasu zostało wprowadzone, także żeby was nie mylić, w sezonie siódmym nie zrobiłem ostatecznie tego filmu, dlatego że wiedziałem, że tutaj w sezonie ósmym będą nowe zmiany, także już z tymi dodatkowymi nowymi zmianami opiszę wam dokładnie, jak działa drabina bossów trzy kropka zero w Diablo cztery sezon ósmy Belial's Return. E, także tak prezentuje się aktualna drabina. Jak widzicie, jest ona uproszczona i zaraz przejdziemy sobie przez jej poszczególne elementy, natomiast główna zasada jest taka, że mamy bossów początkowych, bossów większych i ostatecznego bossa, który jest właśnie Belialem Exalted Lair Bossem. Także przejdziemy sobie do tego, co specjalnie dla Was tutaj przygotowałem do y, informacji o tym, jak wyglądają leża bossów. Na mapce tutaj zaznaczonych macie wszystkich ośmiu dostępnych bossów z łupami endgame'owymi. Odblokowują się oni na udręce pierwszej i służą do farmienia naszych przedmiotów unikatowych, jak i przedmiotów mitycznych, mityków. Im wyższy jest poziom świata, tym trudniejszy będzie boss i większa będzie nagroda, którą z tego bossa otrzymamy, ale już na pierwszym poziomie udręki mamy szansę na wydropienie każdego przedmiotu w grze. Po kliknięciu na punkt na mapie od ósmego sezonu, czyli na tą właśnie tutaj ikonkę leża bossów, od razu teleportujemy się do danego leża danego bossa i tego bossa będziemy mogli sobie przywołać za darmo, klikając od razu na ołtarz. Czyli jeżeli chcemy sobie wypróbować, czy jesteśmy wystarczająco silni, żeby pokonać danego bossa na danym poziomie trudności, na przykład czy damy już sobie radę z Belialem na czwartym poziomie świata, co już niedługo będę sprawdzał u siebie na kanale, to możemy sobie po prostu podejść i nie marnując tych materiałów sprawdzić moc naszego buildu. Dopiero po tym, jak zabijemy danego bossa, od-, pojawia się nam skrzynia z łupem tego bossa i tam dopiero będziemy wydawali te nasze materiały, te nasze specjalne klucze, które zbieramy sobie tak jak w zeszłych sezonach. E, I w taki oto sposób wygląda, e, kufer, e, pojawiający się, e, po pokonaniu bossa. Tutaj akurat przypa-, przykład, e, kufra Urivara, czyli nowego bossa wprowadzonego w ósmym sezonie.
Po pokonaniu bossa pojawi się nam ta skrzynia, otwieramy ją kluczami, które kiedyś służyły do przywoływania danego bossa. Każdy z bossów ma oczywiście nadal swoją tabelę, z której losuje unikaty, więc jeżeli szukamy konkretnego przedmiotu, to wiemy, gdzie mamy na niego największą szansę. Jednak w tym sezonie jest wprowadzona jedna super dobra, fajna zmiana. Yy, Każda skrzynia może teraz zawierać też dowolny unikat z takiej puli wspólnej, więc kiedy farmimy sobie danego bossa, na przykład potrzebujemy pięści przeznaczenia, które wypadają nam z bestii lodu, nawalamy go, zużywamy wszystkie nasze destylaty strachu, nie mamy tych pięści przeznaczenia z tym super wymaganym afiksem trzysta procent i poprzednio byliśmy skazani na farmienie kolejnych destylatów, jeżeli potrzebne były nam właśnie te pięści przeznaczenia i byliśmy skazani tylko i wyłącznie na nawalanie tego jednego bossa pod ten konkretny unikat. Aktualnie wszystkie bossy mają też pulę wspólną, także pokonywanie sobie innych bossów i wywalanie się z innych materiałów nadal będzie miało sens, bo farmienie innego bossa nadal może dać nam potrzebny nam przedmiot unikatowy. Natomiast klucze. System kluczy został uproszczony. I teraz tak, mamy pięciu bossów podstawowych, doszedł nam jeden dodatkowy, czyli Urivar i oni wymagają zawsze dwunastu kluczy swojego rodzaju. Czyli tak jak poprzednio, żebyśmy pokonywali sobie na przykład Varshana, potrzebujemy plugawe serca, ale teraz wiemy, że ich potrzebujemy po prostu dwanaście. Grzegorza, no to żywą stal, też dwanaście. Zira, wyborna, wyborna krew, dwanaście. Zamrożona bestia, destylaty strachu, dwanaście. No i nowy urivar, który potrzebuje masek yy, i on też potrzebuje ich dwanaście. Potem mamy trzech bossów większych. Duriel, Andariel, tych już znamy, i nowy Krzewiciel Nienawiści. Urivar i Krzewiciel Nienawiści są bossami z dodatku, także jeżeli nie macie wykupionego dodatku Vessel of Hatred, nie będziecie mieli dostępu do tych bossów, natomiast one nie posiadają żadnego unikatu, który byłby w stanie wypaść tylko i wyłącznie z nich, także nadal macie dostęp do wszystkich unikatów. No i oni wymagają trzech kluczy swojego odpowiedniego rodzaju, czyli odpowiednio jest to laleczka ponabijana szpilkami, okruch agonii, a także y, to tutaj plugawe, y, splugawione serce, czy jak ono się dokładnie nazywał, odrażające y, serce. Y, Natomiast wracają do gry styksowe kamienie, o nich trochę więcej później. Będzie, możemy też zastępować te trzy y, większe klucze właśnie y, tymi styksowymi kamieniami. Mamy też dodatkowo jednego bossa ostatecznego, to jest Mega Belial, to jest boss z Diablo trójki, z drugiego aktu, który wraca do Diablo cztery i on wymaga dwóch kluczy z małego Beliala. O tym, jak dokładniej walczy się z małym Belialem, też będzie w następnej części tego poradnika.
Więksi bossowie nie wymagają już dwóch różnych kluczy, tak jak wcześniej Duriel potrzebował kluczy, które wypadały zarówno część z Grzegorza, jak i z Varshana, żeby je potem połączyć i dopiero móc stworzyć Duriela. Tak samo z Andariel było potrzeba zabić najpierw bestię zamrożoną i Zira, żeby móc dopiero otworzyć Andariel. Teraz nadal zarówno Varshan, jak i Grigor prowadzą do Duriela, ale oni dropią już tylko i wyłącznie okruchy agonii i tylko tych okruchów agonii potrzebujemy, żeby Duriela pokonać. Zupełnie identycznie mamy z Andariel, zarówno pokonując bestię lodu, jak i Zira, dostajemy laleczki i tylko te laleczki są wymagane do tego, żeby otwierać skrzynię, z której loot od Andariel, z której drop od Andariel będziemy mieli. Klucze stakują nam się teraz do stu, no Blizzard po pięćdziesiąt dodaje, następnym razem będzie pięćset, w końcu żebyśmy nie musieli zużywać tyle miejsca w ekwipunku, maybe. Pomoc yy, prowadząca do tego, że zamiast pięćdziesięciu mamy sto, no jest ok, sto albo dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć, dokładnie tutaj mam błąd, ale do dziewięćdziesięciu dziewięciu praktycznie do stu, no czekamy aż będzie to dziewięć dziewięć dziewięć, może za pięć sezonów. <laughs> No i źródła kluczy, o których już wcześniej wspominałem, czyli kluczy tych pięciu podstawowych. Ja przesunę kamerę, żeby było widać tutaj te dolne napisy, które dla Was przygotowałem. Plugawe serca, tak jak zawsze, głównym źródłem do nich są szepty. Mamy też możliwość dzięki daninie tytanów wydropienia większości z tych kluczy. To jest danina do podmiasta Kurast, która gwarantuje nam dodatkowe klucze, jak i mamy możliwość handlu wymiennego z najemnikami. Wszystkie te klucze mamy możliwość dostania właśnie z tych dwóch źródeł. Podmiasto Kurast, jak i handel wymienny z najemnikami. Ale głównym źródłem y, tych kluczy, y, je, y, główne źródło jest wypisane tutaj do góry. Także plugawe serca, czyli Varshan, to robienie szeptów. Y, wyborna krew, czyli Zir, to krwawa pannica i legiony. Destylat strachu, czyli zamrożona bestia, to koszmarne podziemia. Żywa stal to otwieranie skrzyń w przypływach. Dodatkowo ten nowy klucz do nowego bossa Urivara dostajemy z drzewa szeptów po pokonaniu bossów świata, a także w handlu z najemnikami. Tutaj nie mamy informacji, czy w podmieście Kurast ta danina tytanów będzie nam maski sędziego dawała i jeszcze jest to też przeze mnie do sprawdzenia. Tego jednego jeszcze nie zdążyłem sprawdzić, także zapraszam do śledzenia dalej mojego kanału, bo jak tylko gram sobie wieczorami, to odpalam live stream, kiedy jestem tutaj w biurze, żebyśmy mogli sobie pofarmić, porozmawiać razem, więc jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, możecie też je zadawać na live streamie, ale zachęcam też do pisania komentarzy, bo ja zawsze śledzę je i odpowiadam, kiedy jakieś merytoryczne pytania się znajdują. Źródła następnych trzech kluczy są już oczywiste. Mamy okruchy agonii z Varshana i Grigora, które otwierają nam Duriela. Mamy laleczki ponabijane szpilkami z Zira i Zamrożonej Bestii, które otwierają nam e, skrzynię Andariel. I mamy odrażające serce, które e, pozwala nam otwierać Otwierać skrzynię Krzewiciela Nienawiści, czyli tego Mephisto psa, i one wypadają nam z, po pokonaniu Urivara. No i możemy sobie przejść do tych części drabiny, które już pokrótce omówiłem. Wyglądają one podobnie, ale nie mamy tutaj tej lewej strony, także nieważne, czy robimy Varshana, czy robimy Grzegorza, no to okruchy agonii na Duriela będą nam wypadały. Podobnie jest z Andariel, nieważne, czy robimy Zira, czy robimy Lodową Bestię, laleczki ponabijane szpilkami, to wszystko, co potrzebne do otworzenia kufra z y, dropem z Andariel. No a dochodzi też nowa odnoga całej tej drabinki i ta odnoga jest dostępna niestety tylko i wyłącznie dla ludzi posiadających dodatek Vessel of Hatred. No jak widzicie, są to bossy, które właśnie z tego dodatku pochodzą. Urivar gdzieś w połowie kampanii przez nas jest pokonywany. To jest, to jest taka ciekawa walka z bossem, który otaczany jest przez dodatkowych dodatkowych templariuszy, ale też Krzewiciel Nienawiści, czyli ten Mephisto pies, świetny design, taki kojarzący się ze Stranger Things trochę, e, Harbinger of Hatred, czyli Krzewiciel e, Nienawiści. E, to jest, to jest ta środkowa część tym razem drabinki bossów. No i styksowe kamienie, tak jak mówiłem, do gry powracają w kompletnie nowej formie. One służą jako klucz do skrzyń Andariel, Duriela i Krzewiciela Nienawiści. I można ich używać po prostu przy ołtarzach. Jeżeli macie na przykład tylko dwie laleczki ponabijane szpilkami, ale dodatkowo macie też styksowy kamień, no to gra automatycznie zużyje te laleczki i dodatkowo weźmie wam jeden styksowy kamień z waszego ekwipunku, więc nie musicie ich przerabiać, ale jeżeli chcecie, to u alchemika też jest taka możliwość, tylko pamiętajcie, że je można zamieniać tylko na te trzy rodzaje kluczy, czyli laleczkę ponabijaną szpilkami na Andariel, okruchy agonii na Duriela i odrażające serce na Krzewiciela Nienawiści. Dropią one z innych bossów. Jeżeli otwieracie sobie skrzynki, to jest szansa na to, że wypadnie styksowy kamień, ale też w innych aktywnościach. Ja na przykład podczas mojego gameplayu zauważyłem, że ze skrzyni w piekielnych hordach, tej, która daje wam materiały, której jest obducyt i, i gemy, to właśnie tam często właśnie styksowe kamienie też się pojawiają. Także jeżeli nie chce się farmić tych wszystkich dodatkowych poprzednich bossów, to można spokojnie zamieniać to styksowymi kamieniami, jeżeli chodzi o tych trzech bossów środkowych. No ale, ale sezon ósmy wprowadził też nowego endgame'owego bossa Beliala, którego troszkę będziemy musieli sobie pośledzić. Ponieważ jest on mistrzem kłamstwa, no to przebiera się i ukrywa i e, różnego rodzaju szwindle robi, e, więc e, nie będziemy mogli tak prosto od razu wiedzieć, jak do niego trafić. E, I trafiamy do niego w taki sposób, że po, za każdym razem, kiedy otwiera się skrzynię z łupami bossa, nieważne którego, każdego z tych ośmiu po kolei bossów, no to jest szansa na to, że zostaniemy zaatakowani, że wpadniemy w pułapkę i tą pułapką jest taka mała wersja Beliala. Ale jeżeli pamiętacie Diablo trzy albo graliście tutaj w Diablo cztery w te sezonowe aktywności, które pojawiają się na mapie, a nazywają się, tylko muszę sobie wydarzenia przywrócić, inkursję, czyli inwazję, to widzieliście takiego małego chodzącego Beliala i on też był pierwszą fazą walki w Diablo trzy. Natomiast potem w drugiej fazie on przeobrażał się w swoją prawdziwą istotę i to tą prawdziwą istotę będziemy chcieli Beliala pokonywać i gonić. Natomiast po otworzeniu po prostu każdej skrzynki przez każdego członka drużyny, dlatego jak gramy w drużynie, no to nadal warto, znaczy nadal warto jest pokonywać bossów grając w drużynie, no bo mamy dodatkową szansę na tego Beliala, to jest, to jest możliwość, że on właśnie na nas się zasadzi. Wtedy mamy dodatkową walkę z nim i pokonanie go da nam ten sam łup, co boss, którego dopiero co zabiliśmy. Czyli mamy dodatkowo, nie zużywając materiałów, po prostu całą jedną skrzynię, yy, która wypadnie już bezpośrednio z niego, już nie będziemy musieli żadnej skrzyni otwierać, ale poza tym wydropi nam też truchło zdrajcy, czyli nowy klucz bossa w leżu, właśnie tak tutaj wyglądający. Jest to przedmiot używany do otwierania kufra Beliala, tego już prawdziwego, wielkiego Beliala. No i jego będziemy potrzebowali tylko dwa, żeby odblokować tenże kufer. Skrzynia dużego Beliala daje nam możliwość wyboru spośród wszystkich dostępnych łupów bossów. Ale daje nam też większą szansę na mityki, a poza tym gwarantuje unikat z większym afiksem. I tak to wygląda. To jest kufer Beliala, wymaga dwóch trucheł zdrajcy. Ja wrzucę wam film, jak pokonuję go na Tormencie trzecim, a na Torment czwarty niedługo będziemy sobie na Beliala polowali. Zobaczymy, czy mój build, który już y, jakiś czas temu został wrzucony na kanał, y, już wydaje mi się, że powoli będzie w stanie sobie radzić z tym Belialem, tylko będę faktycznie musiał unikać niektórych one-shotujących mechanik. Ale y, tak tutaj wygląda to U I, które służy nam do wyboru, którego bossa łupy będziemy chcieli sobie wybrać. I jeżeli na przykład potrzebujemy, tak jak mówiłem, świetny przykład pięści przeznaczenia Fist of Fate, które dropią nam z zamrożonej bestii, no to klikamy tutaj zamrożoną bestię. Jeżeli potrzebujemy czegoś z Andariel, no to klikamy sobie tutaj Andariel i normalnie otwieramy tą skrzynkę, zużywa nam dwa te truchła zdrajcy i wypadają z tej skrzynki też e, odpowiednie, odpowiednie unikaty dla danego bossa. No i tak naprawdę, jeżeli chodzi o naszą drabinkę bossów, to jest już wszystko. Ja tutaj wam pokażę w tym momencie, jak wygląda walka z Belialem. Natomiast na poziomie udręka trzy tutaj bez problemu go sobie pokonujemy. No jak widzicie, jest wielki i potężny. Przywołujemy go za darmo, także możecie sobie parę razy popróbować. Natomiast ja wystarczy, że wybuchnę moje trzęsienia ziemi i Belial nie ma ze mną tutaj żadnych szans, przynajmniej na udręce trzeciej. I otwieramy sobie ten kufer, ja przesuwam kamerkę, żebyście widzieli, i mamy wybierz nagrodę. Mamy tutaj wszystkich bossów z całej gry i ja na przykład chcę teraz sobie zobaczyć z Varshana. Otwieramy w takim razie, zużyje mi to kolejne dwa truchła zdrajcy. No i jak widzicie, raz, dwa, dwa przedmioty z większym afiksem udało mi się wydropić z Varshana. Jest to objęcia matki i sto tysięcy kroków, więc akurat niestety nie te, które potrzebuję, no ale poza tym normalnie wydropione zostały przedmioty, które potrafiłby nam dać Varshan, tak jak widzicie, czyli na przykład gorki, rękawiczki Gora. I tak to się wszystko prezentuje. Tak wygląda drabinka bossów. Więcej tutaj nie ma co opowiadać. System został uproszczony, ale też ulogiczniony, także jest bardzo przyjemny. A jak tylko będą jakieś nowe edycje tego systemu, no to też będę starał się update'ować Was, żebyście wiedzieli, jak najszybszy sposób jest farmić w tym momencie w Diablo cztery. Życzę Wam dobrej gry i wielu, wielu przedmiotów z czterema większymi afiksami i maksymalną unikatową rolką. Żegnam. Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i nie zapomnij o zostawieniu komentarza dla statystyk. Jeżeli chcesz, możesz zostawić też subskrypcję na kanale.